Coś, czego ludzie nie wiedzą o starym lesie na skraju miasta? To was powali. Niektórzy mówią, że kryje on sekret, którego nikt nie przeżył, by go wyjawić. Gotowi usłyszeć tę historię? Co roku ktoś znika w pobliżu tych poskręcanych, prastarych drzew. Miejscowi szepczą o cienistych postaciach obserwujących z gałęzi. Zeszłej jesieni zaginął chłopiec. Jego latarka znaleziona dni później, wciąż migocząca, wskazywała ścieżkę, której nikt nie pamięta. Ludzie mówią, że jeśli nasłuchujesz w nocy, usłyszysz głosy wołające twoje imię, mimo że jesteś sam. Najodważniejsi nigdy nie wracają, a dno lasu staje się coraz grubsze, jakby pochłaniało ich ślady. Więc następnym razem, gdy będziesz przechodzić obok tych ciemnych lasów, nie oglądaj się za siebie. I cokolwiek robisz, nigdy nie odpowiadaj, gdy las szepcze.